Witajcie, moi drodzy. Zimą, gdy światło słoneczne jest dostępne w ograniczonym zakresie, zakwitają rośliny dnia krótkiego. Takie jak na przykład kalanchoe, poinsettia czy też grudnik. Aby móc się cieszyć większą ilością kwiatów i roślin, pokażę Wam, jak rozmnożyć kalanchoe blossfeldiana. Roślina ta należy do rodziny gruboszowatych, czyli roślin, które gromadzą wodę w liściach. Jest mało wymagająca i automatycznie łatwa w uprawie. Aby podziwiać obfitość kwitnienia kalanchoe, należy zapewnić jej jedynie stanowisko słoneczne, chociaż poradzi sobie również w półcieniu. Jedną z metod rozmnażania tej rośliny są sadzonki liściowe. Na sadzonki wybieramy liście jędrne i zdrowe, pobieramy je z rośliny, gdy doba światła słonecznego znacznie się wydłuży. A następnie umieszczamy je w podłożu przepuszczalnym, najlepiej wymieszanym z piaskiem bądź perlitem. Tak jak już wspominałem, rośliny gromadzą wodę w liściach, dlatego należy uważać, aby nie przelać sadzonek, ponieważ mogą zgnić. Właśnie ze względu na oszczędną gospodarkę wodną rośliny nie ma takiej potrzeby, żeby okrywać sadzonki dodatkowo folią, tak jak robiliśmy to, gdy rozmnażaliśmy lawendę. Po upływie około 4-5 tygodni u nasady liści powinny pojawić się młode, ulistnione pędy. Jako ciekawostkę powiem Wam jeszcze, że roślinę, którą rozmnożyłem właśnie z sadzonki liściowej, jest grubosz jajowaty, który obecnie wygląda tak, a rozmnożyłem go dokładnie w taki sam sposób jak kalanchoe. Z jednego liścia wyrosła mi taka roślina.